Kompetencje. Jak to robić? Podcast powstaje w ramach inicjatywy Projektujemy Przyszłość Edukacja.
Dzień dobry, witamy Was serdecznie w odcinku naszego cyklu podcastowego, który realizujemy w ramach projektu
Projektujemy Przyszłość Edukacja, który jest prowadzony przez Wrocławski Park Technologiczny. Nasz cykl nazwaliśmy Kompetencje, jak to robić? I z tej strony jesteśmy z Wami, ja, czyli Oktawia Gorzeńska
i Artur Krawczyk. Dzień dobry, witajcie, witajcie. Dzisiaj chcielibyśmy przez chwilę porozmawiać o sytuacji edukacyjnej. Czym jest, dlaczego dziś wydaje się czymś istotnym z punktu widzenia naszej codziennej pracy nauczycielskiej, no i jak tą sytuację edukacyjną możemy z powodzeniem próbować stosować w praktyce szkolnej.
Powiedziałabym nawet, jak ją kreować z powodzeniem w praktyce szkolnej. Twórcą definicji sytuacji edukacyjnej jest Jac Jakubowski i tak naprawdę będziemy też odnosili się właśnie do jego publikacji, do której też link znajdziecie w naszych materiałach. Jac Jakubowski opisuje sytuację edukacyjną przede wszystkim w takim kontekście tworzenia właśnie warunków do tego, żeby ludzie uczyli się, a nie byli uczeni, żebyśmy my jako nauczyciele pamiętali o tym, że ludzie uczą się, tak, a nie przelejemy do ich głów jakiejkolwiek wiedzy, że to się nie wydarzy w taki sposób bierny.
No właśnie, Jac zresztą w dosyć taki, powiedziałbym, sugestywny sposób pisze o sytuacji edukacyjnej. Mówi nawet o tym, że stworzył prostą, najprostszą możliwą definicję sytuacji edukacyjnej, która brzmi, że edukacja powinna polegać na tworzeniu sytuacji, w której ludzie się uczą, a nie są uczeni.
Co jest jeszcze ważne, to o czym pewnie wielu z nas pamięta, ale być może za mało cały czas o tym mówimy i za mało też pokazujemy, jak to robić, żeby właśnie nie mieć takiego poczucia, że jakakolwiek kolejna zmiana w edukacji wymaga od nas naprawdę Bóg wie jakiego ogromu pracy. I Jac między innymi mówi o tym, że edukacja, czyli uczenie się, to jest doświadczanie, to jest też tworzenie tych sytuacji, gdzie uczeń jest podmiotem, gdy jest autorem i twórcą własnej aktywności. I co też ważne, ważna jest samodzielność tej osoby uczącej się, ale to, o czym mówi Jac, nauczyciel jest bardzo ważny. Ta nasza rola jest dzisiaj szalenie istotna. Nauczyciel, czyli ktoś, kto umie wspierać, tak jak pisze Jac, inspirować, a przede wszystkim towarzyszyć i słuchać.
No tak, właśnie. I tutaj stoimy gdzieś, myślę sobie, w kontrze wobec tego, co dość często zdarza się w praktyce szkolnej. To znaczy, że my dzisiaj w szkołach bardzo często, no, pracując z dzieciakami, staramy się ocenić ich pracę cyferkami, prawda? Staramy się jak najwięcej treści im przekazać, żeby gdzieś oni starali się ją przetworzyć i próbowali zbudować z tego wiedzę. To nie jest ten kierunek.
To wiemy i to Jac potwierdza też w swoich badaniach. Natomiast warto się zastanowić, jakie elementy, jakie warunki są konieczne do tego, żeby ta sytuacja edukacyjna mogła zaistnieć, zafunkcjonować w szkole. I tutaj mamy kilka bardzo twardych i konkretnych elementów, które powinny się pojawić w naszej pracy, żeby ta sytuacja edukacyjna miała szansę się zdarzyć, Oktawio, prawda?
To prawda i ja może zacznę od poczucia bezpieczeństwa, które jest bardzo istotne w edukacji. Pomyślmy sobie, w ogóle może odwołajmy się do naszych doświadczeń, kiedy uczyliśmy się lepiej, czy bardziej efektywnie, kiedy byliśmy w stresie, czy właśnie kiedy ta sytuacja była dla nas, ta sytuacja edukacyjna była dla nas bezpieczna. Ja odpowiem za siebie, że nie ukrywam, że pamiętam tych nauczycieli, te lekcje i nawet nie tylko o szkołę chodzi, ale w ogóle taki kontekst edukacyjny już pozaformalny, gdzie właśnie mogłam bezpiecznie testować, mogłam popełniać błędy i nie miałam takiej nad sobą właśnie presji oceny. Bo to, o czym powiedziałeś w kontekście oceniania, to ja odbieram, powiedziałabym tak. Możemy oceniać w sensie dawać informację zwrotną, czyli gdzie ktoś jest, co potrafi, co mógłby ulepszyć, ale tu nie chodzi o to, żeby ocena była tym, wiecie, takim straszakiem. Nie nauczysz się, to dostaniesz jedynkę, to co często słyszymy, albo to nieszczęsne pytanie, gdy dziecko wraca do domu, co dostałeś dzisiaj w szkole?
Tak, tak. Co było w szkole?
Trochę, ale też co dostałeś i dlaczego taką niską ocenę.
Tak, tak. Mhm.
Więc tu bardziej chodzi o to, że ocena nie straszak, tylko właśnie informacja zwrotna i właśnie to bezpieczeństwo tej osoby uczącej się jest bardzo ważne.
Okej, drugi element, no to oczywiście mówimy tutaj o poczuciu sensu. To znaczy dzisiaj często jak pracujemy w szkole, to słyszymy pytanie, proszę pani, proszę pana, pani profesor, dlaczego ja mam się tego uczyć? Po co ja mam się tego uczyć? Znaczy, co mi ta informacja, ta wiedza, którą tutaj staramy się jakoś opracowywać, co mi da? No i trzeba pamiętać też o tym, że ta sytuacja edukacyjna wymaga od nas tego, żeby to, czego się uczymy, z czegoś wynikało, żeby prowadziło do jakichś konkretnych wniosków. Ta po prostu nasza praca na lekcji z uczniami powinna czemuś służyć, a uczniowie no muszą widzieć sens tej pracy, prawda? Czyli drugim elementem jest to poczucie sensu, po co i dlaczego my się uczymy tego właśnie, czego wymaga od nas nauczyciel i nad czym pracujemy w klasie.
To jest bardzo ważne, o czym powiedziałeś. Dla mnie to jest też to odwieczne pytanie, czy faktycznie w szkole najważniejsza jest realizacja podstawy programowej i nie daj Bóg jeszcze podręcznik. Chodzi mi o to, że nie neguję oczywiście podstawy programowej, bo taka baza dla nas, takie ramy działania dla wszystkich, one są istotne. Ale pytanie właśnie, czy my pamiętamy o tym, że W uczeniu się chodzi w ogóle o to, żeby chcieć się uczyć, żeby zaciekawiać. To jest to, co Artur powiedział, żeby to, czego się uczymy, móc wykorzystać po prostu też w praktyce.
To też dobrze wychodzi, kiedy staramy się naszych uczniów angażować w ten proces przygotowania tej nauki, prawda? Dyskutujemy sobie o tym, jak chcielibyśmy pracować, w jaki sposób, czy w zespołach, czy nie w zespołach, być może w parach. Znaczy to wszystko gdzieś nam się składa na taką pracę, w której istotny udział jednak mają nasi uczniowie.
To jest to, o czym powiedzieliśmy, że uczeń jako podmiot działania, nie przedmiot, jako autor, czyli ten, kto może też tworzyć, osoba oczywiście aktywna. I tutaj bardzo często z Arturem odwołujemy się do badań Hatiego, który między innymi mówi o tym właśnie, jak ważne jest też odwoływanie się do doświadczeń ucznia, jak ważne jest to, żeby uczeń podejmował refleksję, jak ważne jest to, żeby uczeń tworzył sam notatki, rozwiązywał choćby zadania problemowe, dostawał pytania otwarte od nas, ale też żeby na te pytania otwarte mógł po prostu, czy w ogóle żeby mógł pytać. Więc to aktywizowanie szeroko rozumiane jest bardzo, bardzo ważne.
No i kolejnym elementem, do którego płynnie przeszliśmy, jest aktywność po stronie uczniów, prawda? To znaczy ten element, który sprawia, że ci uczniowie wiedzą, że mogą po tej analizie, po tej refleksji, której dokonają, też stanowić o tym, jak ta wiedza jest budowana w grupie, w klasie, prawda?
Dla mnie właśnie to, o czym powiedzieliśmy, się bardzo mocno wiąże, czyli ta podmiotowość to jest też aktywizowanie, to jest ta aktywność właśnie. To, co jest też ważne i to, do czego też to, o czym powiedzieliśmy, zobaczcie, wybrzmiało kilka razy, praca w parach czy praca w grupie, to jest też budowanie pewnej wspólnoty ludzi, którzy się uczą od siebie, ale też mówienie o tym, że my nie tylko uczymy się w klasie, tylko że my też uczymy się właśnie w relacji w ogóle z drugim człowiekiem. To może być osoba starsza, to może być osoba młodsza, uczeń może wchodzić w rolę tego, który uczy innych, więc w ogóle myślenie o takiej wspólnocie właśnie ludzi, którzy rozumieją, po co nam jest dzisiaj, dlaczego właśnie ważne jest to uczenie się.
Znaczy ja bym powiedział też, idąc śladami Jaca, który mówi o tym, że edukacja jest no takim jako świadome działanie, taką w zasadzie relacją międzyludzką. Znaczy my w ten sposób się uczymy, rozmawiając, słuchając siebie nawzajem, dyskutując, prawda?
Kłócąc się nawet, tutaj myślę też o konflikcie i o walce, które oczywiście, że też chodzi o takie poszanowanie siebie nawzajem, ale spieranie się twórcze, tak jak my czasem mówimy, że burzujemy coś, konfrontujemy, to jest też bardzo, bardzo ważne.
Kłócąc się, tak, tak. Mhm. Mhm. No to jest też to, co wynika bardzo często w naszym życiu z rozmów z ludźmi, z którymi się nie zgadzamy. Ja sobie takie rozmowy bardzo cenię, no bo gdybym zawsze rozmawiał z osobami, z którymi się zgadzam, no to pewnie ta wiedza moja nie przyrastałaby w taki sposób, jakbym chciała. Jak mam okazję z kimś skonfrontować swoje poglądy, posłuchać odmiennego zdania, no to zawsze mam poczucie, że jakiś konkretny wniosek z tego płynie. Nawet jeśli to nie jest zgodne z moimi przekonaniami, no to mam okazję zapoznać się z innym punktem widzenia i zastanowić się, czy czasem to, co ja sobie myślę na temat danej sytuacji, w danej sprawie jest właściwe i czy jest jedynym możliwym rozwiązaniem danej sprawy.
Powiedziałabym, że szczęśliwie żyjemy w czasach, kiedy nie ma jednego rozwiązania. I to o tym coraz częściej jakby przekonujemy się w naszej rzeczywistości. Tak widzimy, że nie ma jednego rozwiązania na wszystkie, na ten jeden problem nawet w różnych środowiskach. Więc tym bardziej tworzenie tej sytuacji w klasie, kiedy młodzi ludzie mogą na przykład proponować różne rozwiązania, wymyślać, tworzyć różne właśnie idee, to jest bardzo, bardzo istotne. Ja jeszcze do tej sytuacji edukacyjnej dodam taki kontekst mój może osobisty, coś, co mnie też ujęło w rozmowie, w takiej dyskusji, w której brałam udział właśnie, w której Jac też był dyskutantem, osobą, która brała właśnie udział w rozmowie. Rozmawialiśmy o tym, że ten proces uczenia się, on nie zawsze będzie łatwy. Ja chciałabym bardzo to podkreślić, bo bardzo często, kiedy mówimy o edukacji relacyjnej, kiedy mówimy o rozwijaniu kompetencji, to ja mam takie wrażenie, że wiele osób odbiera to uczenie się tylko poprzez zabawę, że to jest wszystko takie łatwe, proste, że właśnie tworzymy w pewnym momencie taką rozrywkę edukacyjną, bym powiedziała. Tymczasem trzeba pamiętać, że proces uczenia się, on powinien być zaciekawiający. On powinien włączać, tak jak mówimy, to o czym mówimy od początku tego podcastu, ale też to, co ważne, czasem proces uczenia się będzie trudny, będzie żmudny. I to, co ja zapamiętałam też z rozmowy właśnie, do której się odwołuję, to Magdę Jelonek, która pracuje bodajże na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie, która powiedziała, że ona stoi w prawdzie przed swoimi uczniami. Ona mówi, słuchajcie, ta partia materiału będzie bardzo trudna, ale jeżeli nauczycie się tego, to będziecie później mieli ogromną satysfakcję, bo będziecie potrafili to wykorzystać w praktyce. Więc też taka ważna rzecz, żebyśmy pamiętali, że no właśnie, nie zawsze będzie łatwo, ale też co więcej, będziemy też popełniali błędy. I jeszcze jedna rzecz, już kończę ten mój <laughs> długi wywód. Pamiętajmy też o tym, że ile razy stosujemy, wykorzystujemy nową metodę czy formę pracy, to też przyglądamy się, testujemy, żebyśmy też byli dla siebie w tym wszystkim wyrozumiali. Jeżeli teraz spojrzycie na tę sytuację edukacyjną, o której mówimy i pomyślicie sobie, co możecie zrobić w każdym z tych obszarów, to właśnie też taką troską powiedziałabym o siebie i o uczniów. Tu nie chodzi o to, żeby wprowadzać rewolucję, tylko żeby spojrzeć na tą swoją pracę z dziećmi w sposób ewolucyjny i taki, powiedziałabym, refleksyjny, bo może się okazać, że my wiele z tych rzeczy po prostu już dzisiaj robimy.
Dokładnie tak. Znaczy korzystajmy z tej przestrzeni, którą mamy do zagospodarowania w szkole i starajmy się oddać troszkę tej przestrzeni też uczniom, ich pracy własnej, właśnie tej analizie, refleksji po to, aby te wnioski, które mogą wyciągnąć ze wspólnej pracy, no gdzieś budowały ich wiedzę, a później kompetencje wynikającą z tejże właśnie wiedzy.
I słuchajcie, jesteśmy w ciekawym momencie. Edukacja zmienia się, na szczęście. Uważam, że dzisiaj naprawdę ogromną wartością jest to, jeżeli my jako nauczyciele zrozumiemy, że no właśnie, stare metody, stare sposoby nie zawsze się będą sprawdzały, że czasy zmieniają się i my naprawdę potrzebujemy zupełnie innych kompetencji dzisiaj, ale co ważne, żebyśmy też pielęgnowali właśnie miłość czy pasję do uczenia się, bo zobaczcie, my dzisiaj uczymy się przez całe życie, uczymy się zawsze, uczymy się wszędzie i być może brzmi to jako taki banał, ale czyż nie jest to ważne?
Ja bym dodał jeszcze tylko jedną rzecz. Nie ilość, a jakość. Żeby nie było tego wszystkiego za dużo, żebyśmy tak naprawdę nie przeciążali tych naszych uczniów. Sami źle znosimy takie sytuacje i pamiętajmy też o tym, że nasi uczniowie też jak mają takiego słonia, którego nie da się ani obejść dookoła szybko, ani przeskoczyć, no będą mieli z tym problem. I ta sytuacja edukacyjna jest takim, wydaje się, dobrym rozwiązaniem, żebyśmy krok po kroczku, kawałek po kawałku, porcja po porcji sobie układali tą wiedzę i wspólnie z uczniami pracowali nad ciekawymi efektami tego, co można zrobić na lekcji.
Słuchajcie, ja nie wiem, czy Artur zrobił to świadomie, czy nie, ale tak nawiązał do naszego cyklu webinarowego Mniej znaczy więcej, więc zobaczcie, wszystko się ze sobą spina, jest bardzo spójne. My dziękujemy za dzisiaj i zapraszamy Was do wysłuchania kolejnego podcastu.
Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia i do usłyszenia niebawem.
Cykl podcastów powstaje w ramach inicjatywy Projektujemy Przyszłość Edukacja, prowadzonej przez Wrocławski Park Technologiczny i Fundację ProMatematica. Więcej informacji znajdziesz na www.projektujemyprzyszlosc.pl.